Bardzo się cieszę, że mogę Państwa powitać w Nowym Sączu, w naszym zrewitalizowanym Parku Strzeleckim, że ta impreza jest żywa już od dwunastu lat. W tym miejscu szczególne podziękowania chciałem skierować do prezesa zarządu firmy Newag, który od dwunastu lat organizuje tak wspaniałą imprezę, czyli Sądecką Dychę. Panie prezesie, dziękujemy bardzo wielkimi oklaskami. Dziękuję wszystkim pracownikom firmy Newag, którzy włączyli się w organizację, którzy wspierają, którzy biorą udział w tym biegu. Szanowni Państwo, bardzo doceniam i chylę czoła. Szanowni Państwo, również w tym momencie chciałem podziękować panu Zygmuntowi Berdychowskiemu, przewodniczącemu Rady Programowej Fundacji Sądeckiej, która w bardzo mocny sposób promuje sporty biegowe. Wiemy, że od wielu, wielu lat organizuje festiwal biegowy. Panie Przewodniczący, bardzo również serdecznie dziękujemy za to, że ta impreza przeniosła się do Nowego Sącza i mam nadzieję, że zagości tutaj na wiele lat. Dobiega kompleksowy remont ulicy dwudziestego dziewiątego listopada. Została już położona ostatnia warstwa asfaltu, dzięki czemu zmniejszyły się utrudnienia dla kierowców. Udało się również uruchomić bezpieczne przejścia dla pieszych przy szkole podstawowej numer piętnaście. W ramach prowadzonych prac powstaje także nowy chodnik i ścieżka rowerowa. Kochani, witam Was bardzo serdecznie w naszym nowym amfiteatrze. Bardzo się cieszę, że wspólnie możemy rozpocząć Sądecką Jesień Kulturalną. Szczególnie, że tak wielkim artystą, szczególnie, że w takim gronie. I myślę, że ta duża pigułka, to lekarstwo na tą pandemię, ta jesienna pigułka kultury, o której zaczęło się już mówić w całej Polsce, bo wystarczy spojrzeć na tych artystów, którzy się pojawią i na tych deskach, i zarówno w Miejskim Ośrodku Kultury, jest naprawdę powód do dumy, jest powód do tego, żeby się cieszyć tą kulturą przez długą jesień w Nowym Sączu.
Szanowni Państwo, Sądecką Jesień Kulturalną uznaję za otwartą. Dziękuję bardzo, miłych doznań.
Późno, późno jest, sam wiem, że zbyt późno jest, by zaczynać wszystko znów.
Kolejne przedsiębiorstwo z naszego regionu otwiera się na szkolenie zawodowe i praktyczne. Uczestniczyłem w otwarciu Centrum Szkolenia Praktycznego w przedsiębiorstwie S G L Carbon. To bardzo dobra informacja dla uczniów z naszego regionu, a także gwarancja zatrudnienia i dobrych zarobków. Witam Państwa bardzo serdecznie. dwunastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jesteśmy na płycie nowosądeckiego rynku. Świeci nam słoneczko. Bardzo się cieszę, że razem dzisiaj z najlepszymi rowerzystami Nowego Sącza promujemy tą formę rekreacji, tą formę odpoczynku, tą formę ruchu. Będziemy się wszyscy przesiadać na rowery. Mam nadzieję, że cały Nowy Sącz, e, będzie zarażony właśnie tymi, tą formą odpoczynku. Mam nadzieję, że dzisiaj będziemy promować turystykę rowerową. Zrobimy tutaj, e, kilka kółeczek wokół rynku, później pojedziemy na zamek, pojedziemy Eurovelo, skończymy pewnie w Parku Strzeleckim. Bardzo się cieszę, że Nowy Sącz ma coraz więcej ścieżek rowerowych. Chciałbym, żeby ich powstało osiemdziesiąt kilometrów. Będziemy je budować, będziemy o to walczyć. Dziękuję wszystkim tym, którzy wspierają tą formę rekreacji. Zapraszam do Nowego Sącza, oczywiście na rowerach.
Za mną bardzo dobre spotkanie z zawodniczkami S T S Sandecja Nowy Sącz. Gratuluję awansu do drugiej ligi. Spotkałem się również z Kubą Olszewskim, zawodnikiem Sądeckiego Klubu Piłki Siatkowej Dunajec, który wywalczył w Iranie Mistrzostwo Świata U dziewiętnaście. Jeszcze raz gratuluję. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na sto trzydziestym piątym spotkaniu z prezydentem miasta Nowego Sącza. Tym razem nie online, ponieważ jestem w delegacji służbowej, jestem poza Nowym Sączem, kilkaset kilometrów, jestem na spotkaniu Związku Powiatów Polskich. Nowy Sącz to również, proszę Państwa, powiat. Będzie rozstrzygnięcie konkursu na najlepsze miasto powiatowe. Mam nadzieję, że będziemy wysoko w tym rankingu. Poinformuję Państwa o tym, jakie miejsce zajęliśmy. Przygotuję relacje z tego naszego spotkania. Natomiast nie ukrywam, że chcę podtrzymać tą naszą więź, tą nasz, nasz kontakt cotygodniowy. Stąd przygotowałem jak zwykle pakiet informacji, pakiet wiadomości na temat, na temat tego, co się działo w poprzednim tygodniu. Mam tylko jedno pytanie, które sobie wynotowałem ze sto trzydziestego czwartego spotkania. Pan Dawid pytał o skrzyżowanie przy ulicy Zielonej, Grunwaldzkiej, Piramowicza, a konkretnie o przejście dla pieszych. Mam informację, że to przejście zostanie odświeżone, odnowione. Myślę, że Państwo też obserwujecie, że wiele tych przejść dla pieszych przebudowujemy w mieście, że te przejścia się stają bezpieczne, że stają się bardziej przyjazne dla mieszkańców. Szanowni Państwo, jesteśmy także w trakcie jesieni kulturalnej, sądeckiej jesieni kulturalnej. Chcę przypomnieć, że to oczywiście dwa miejsca tym razem. No, oczywiście amfiteatr. Jesteśmy już po koncercie Krzysztofa Cugowskiego i Krzysztofa Zalewskiego oraz zespołu Small Band, ale przed nami, proszę Państwa, występ zespołu I R A, występ zespołu Raz, Dwa, Trzy, Sądecka Orkiestra Kameralna, także Noc Kabaretowa i tutaj mają się pojawić kabaret Nowaki i kabaret Smile. Ma być u nas również Kamil Bednarek, a dwudziestego dziewiątego września Alicja Majewska. drugiego października, czyli już wkraczamy w następny miesiąc, Kleo, a trzeciego Października całość koncertów w parku, w amfiteatrze zamknie Orkiestra Reprezentacyjna Straży Granicznej. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Wiem, że są jeszcze bilety. Można je nabywać albo na stronie Sądecka Jesień Kulturalna, albo na stronie M O K u, ewentualnie w kasach M O K u przy ulicy Alei Wolności. Szanowni Państwo, oczywiście to nie tylko koncerty, ale także kontakt z teatrem. Przed nami następne spektakle. Święci tego dnia, Teatr Kto z Krakowa już szesnastego września w czwartek. Dwa spektakle. Kiedy kota nie ma, to będzie siedemnastego i osiemnastego września. Cztery spektakle. Wiem, że są, proszę Państwa, jeszcze bilety. Warto, naprawdę warto. Teatr Kapitol to, to znana marka. Akt równoległy dziewiętnastego i dwudziestego września, Testosteron dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego to Teatr imienia Adama Mickiewicza z Częstochowy. Only You, czyli Jak się kochają w niższych sferach, Teatr Formy z Wrocławia. Ulica Krokodyli, również Teatr Formy z Wrocławia. Spiski Hej to Teatr Witkacego z Zakopanego. Wykrywacz Kłamstw to Teatr Kapitol ponownie i na końcu Klub Mężusiów też Teatr Kapitol z Warszawy. Szanowni Państwo, i na koniec bardzo dobra informacja dla społeczności szkolnych szkół podstawowych w Nowym Sączu, Szkoły Podstawowej numer osiem, Szkoły Podstawowej numer siedem, Szkoły Podstawowej numer osiemnaście. Uzyskaliśmy dofinansowanie dla tych jednostek w ramach programu Dostępna Szkoła na kwotę przekraczającą milion trzysta tysięcy złotych. Mam nadzieję, że prace ruszą w tym tygodniu, w tym roku jeszcze. To będą prace związane właśnie z takimi drobnymi inwestycjami, ale jakże bardzo często potrzebnymi. Sanitariaty, wejścia do szkół, pochylnie, zakup środków dydaktycznych. To wszystko, co poprawi pracę i komfort funkcjonowania w tych szkołach. Szanowni Państwo, jeszcze raz bardzo serdecznie pozdrawiam. Dzisiaj nie online, za co przepraszam, ale myślę, że ktoś, kto ma z Państwa pytania, bardzo proszę je wpisać w komentarzach pod naszym spotkaniem. Postaram się na nie wszystkie odpowiedzieć za tydzień, w czwartek o godzinie osiemnastej. Natomiast bardzo się cieszę, że jak zwykle jest z nami regionalna telewizja kablowa. Dziękuję bardzo za, za ten kontakt, za możliwość przekazania Państwu tych podstawowych informacji dotyczących funkcjonowania Nowego Sącza. Pozdrawiam również internautów na moim profilu facebookowym Prezydent Ludomir Handzel. Dziękuję bardzo za poświęcony czas i zapraszam za tydzień, czwartek, godzina osiemnasta. Do widzenia Państwu i życzę miłego wieczoru.